Kajetan, rajd Europy Centralnej trwa, jesteś zadowolony z dzisiejszego e, poranka?
Tak, jesteśmy zadowoleni. E, jedziemy na sliku po błocie, więc jak tu nie być zadowolonym? A tak serio, mamy dobre wyczucie. E, było bardzo ślisko, zobaczymy, jak będzie teraz na drugiej pętli. Podejrzewam, że może być trochę więcej gripu w niektórych miejscach, a w drugich e, będzie mm, trochę mniej przyczepności, no bo przejechało sporo samochodów, w niektórych cięciach e, było sporo błota i teraz to błoto jest na drodze. E, taki jest rajd Europy Centralnej. Każdy dzień jest inny, ale my mamy przyjemność z jazdy.
Tak, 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 my tam byliśmy, bo jest najbliżej serwisu, dlatego my tam pojechaliśmy dopiero siedemnastej.